Witam oczywiście Państwa bardzo serdecznie. Oczywiście dzisiaj jest taki dosyć upalny dzień, bo jest prawie ponad 30 stopni ciepła. Witam oczywiście wszystkich oczywiście bardzo serdecznie na kanale Kolorowe Ogrody Flowers. Dziś taki, jakby to powiedzieć, materiał na temat rozmnażania tulipanów. No i oczywiście na sam początek widzimy, że już mam te tulipany rozmnożone, jakie ogólnie rozmnożyłem. Zobaczcie, ile się tego tu w ogóle zebrało. I praktycznie, jeśli chodzi o tulipany, jak je rozmnożyć, też się pojawi niedługo też materiał o rozmnażaniu cebulek, lilii i tych innych różnych rzeczy. To też oczywiście pokażę praktycznie na takiej samej zasadzie jak tulipany. Tu jak widzimy mamy już oskubane te tulipany, bo to już są, jak widzimy, przekwitłe liście, stare, już leżeli w piwnicy długo, długo, długo. Tu mamy stare skorupki od tulipanów i tak dalej. No i tu mamy oczywiście ziemię tulipanów, bo tu ogólnie było około 7 tulipanów. 7 tulipanów było w tej doniczce. A teraz sobie policzymy. Zobaczymy, ile ogólnie mamy tych tulipanów. Praktycznie nie będę liczył, ale no spróbuję w tak krótkim, jakby to powiedzieć, czasie policzyć. Ale nie wiem, czy mi starczy czasu. No tu jest oczywiście 1, 2, 3, 4. Policzymy tak troszeczkę więcej. Tu już jest 7. Tu już jest oczywiście 10. Tu jest około 13. Tu mamy 16. Tu mamy 19, 21, 23, 25, 27, 29, 31, 33, 35. No i mamy, jest obecnie 39 tulipanów. Czyli praktycznie z 7 cebulek tulipanów wyszło około 32 tulipany. Wyszło około 39 tulipanów. Proszę Państwa, jeśli chodzi o tulipany, bo tu jest obecnie 39 tulipanów, tak? Czy tam też może i jakoś tak. I jakby to powiedzieć, tulipany można bardzo łatwo rozmnożyć i tak dalej. No i oczywiście to chcę Wam po prostu w skrócie powiedzieć, jak to mniej więcej zrobić.
Sadzimy tulipany. Sadzimy tulipany jesienią, mniej więcej między listopadem a grudniem. Listopad. Najbardziej to w listopadzie, tak? Bardziej w listopadzie sadzimy tulipany. Czy też możemy jeszcze w grudniu. No i dopiero koniec stycznia wyjmujemy doniczkę z wsadzonymi tulipanami, bo oczywiście tulipany wsadzamy do doniczki z ziemią i zakopujemy ją do ziemi, do ogrodu. I zostawiamy ją tam praktycznie na jakieś 2,5 miesiąca. Zostawiamy ją tam, żeby zamarzła, tak dalej, tak dalej. I wyjmujemy ją koniec stycznia, tą doniczkę, bo w listopadzie sadzimy, tak dalej, tak dalej. I po prostu wyjmujemy ją, jakby to powiedzieć, koniec stycznia, tak? Koniec stycznia. Wyjmujemy, przynosimy ją do domu, zobaczymy, czy coś tam urosło, czy nie, tak dalej. Jeśli coś się ruszyło, to tak, oczywiście stawiamy ją oczywiście, nie wiem, czy na komodę, czy na biurko, czy jakieś takie jasne miejsce, pomieszczenie. No i po prostu tulipany zaczynają kwitnąć. Myślę, że gdzieś tak początek lutego, koniec lutego będziemy mieli już kwitnące tulipany, już gotowe do wazonu, czy tam do czegoś innego. No i po prostu mamy już te tulipany, tak? Pierwszy oczywiście proces tego rozmnażania się, jakby to powiedzieć, zakończył. No i teraz tak. Trzymamy te tulipany dość długo. Długo je trzymamy. Myślę, że to tak gdzieś tak do kwietnia, do maja trzymamy te tulipany. Później tak, do kwietnia, albo nawet i do maja, przepraszam, do maja, gdzieś tak do końca kwietnia trzymamy te tulipany. Później je zanosimy do piwnicy, jak te liście przekwitną, tak dalej, kwiaty, tak dalej. Zanosimy je do piwnicy i dopiero dokładnie 3 sierpnia przynosimy je do domu. 3 sierpnia, bo ja to oczywiście wczoraj to robiłem. 3 sierpnia przynosimy do domu i po prostu oskubujemy te skorupki, obcinamy te stare liście, czyli mniej więcej to chcę Wam oczywiście pokazać, jak to mi będzie wyglądać. Te liście po prostu obcinamy albo urywamy i się już się właśnie zaczął proces rozmnażania i takie oto skorupki rozpinamy. No i tam w środku powinny być właśnie takie, jak to mniej więcej widzimy, cebulki. I tyle praktycznie. Jeśli chodzi o inne cebulki kwiatowe, to mniej więcej praktycznie na tej samej zasadzie, ale tulipany, no niestety no tak to wygląda, jeżeli chodzi o tulipany. Ja oczywiście mam nadzieję, że Wam oczywiście pomogłem.
I już mniej więcej wiecie, jak te tulipany rozmnożyć. Także oczywiście dziękuję Wam oczywiście bardzo za uwagę. To był oczywiście kanał Kolorowe Ogrody Flowers. Także jeszcze raz dzięki. No i do zobaczenia do kolejnych materiałów, a niedługo oczywiście przegląd roślin sierpień. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.